Robię filmik, żeby Michał zobaczył, jak Julka szybko biega. Julcia, pokaż dla taty, jak szybko biegasz. Jak szybko biegasz. Tak, no. Pokaż, jak szybko na kanapę wchodzisz. Pokaż, no szybko, szybko, szybko. O ja, pokaż. A uśmiechnij się do taty, Julka. No. Tak, no, no. I śpisz teraz, tak? A jak Julka śpi? Śpi Julka? Oj.
Ojejku, jejku, co tam się dzieje?
To tam. Juleczko, pośpiewaj coś ładnego, zaśpiewaj.
Może to są duże jest. Co tam robisz? No tak lepiej, nie?
Pokażę Michałowi, jak masz w pokoju, a co? To krzesło ładne, okej.
A może ty chcesz zrobić teraz łóżko, ja tam ci jakąś kanapkę zrobię i nie wiem, postaram się coś
U, gdzie córka? Mm.